Brrr, mamy śnieg, ale taki malutki już. Hello everyone, witajcie kochani w nowej <laughs> kategorii filmów. Nie no, żartuję. Ym, Mój mąż po przeprowadzeniu paru rozmów ze swoimi pasażerami w taksówce, którzy doradzili mu odstawienie indyjskiego jedzenia. Y, On już to parę, parokrotnie słyszał i też y, czytał na ten temat i tak dalej, że y, jednak y, w jego wypadku właśnie wątroby i tak dalej, y, ciśnienia i tak dalej, byłoby dobrze, gdyby ograniczył indyjskie jedzenie. No i <laughs> yy, raczej całkowicie go wykluczyć to będzie ciężko, bo to jednak jest kwestia <laughs> takiego uzależnienia. No ale powiedział do mnie, że przechodzimy na <laughs> polskie jedzenie. No i pewnie byście się pomyśleli, że ja się ucieszyłam. Otóż nie. Dlaczego? Bo ja <laughs> nie wiem, co na obiad. No, powiem Wam, robię teraz ym, kurczaka w piekarniku z ziemniakami, sosem i będę robić pomidora z ogórkiem. No bo <laughs> nic zakupów na to nie robiłam, będę robić z tego, co mam. W każdym bądź razie, co ja mam teraz codziennie gotować? Nie mam zielonego pojęcia, ale będę Wam pokazywać, jak to będzie wyglądało. Aczkolwiek, hmm, powiem Wam, my jesteśmy sześć lat po ślubie, tak? Od tych pięciu i pół mieszkamy razem. Od pięciu codziennie prawie e, robię e, roti i indyjskie jedzenie. I ja z polskich dań bardzo <laughs> mało robię, e, ale to nawet nie chodzi o polskie, bo ogólnie po prostu, bo on chce, to nie jest, nie chodzi o żadną taką dietę, że ma być e, mało kalorii czy coś takiego, tylko chodzi o to, żeby ograniczyć masalę e, i żeby ograniczyć sól, więc y, to nie wyklucza żadnego prawie polskiego dania, więc, y, ale no zobaczymy, zobaczymy jak to <laughs> będzie, co ja to będę gotować. Mm, No wczoraj ten dal zmieliłam i zrobiłam z tego um, takie um, soczewicowe um, te um, roti, więc to będzie jadł też dzisiaj. Um, ale właśnie może na kolację, a to na lunch. Na śniadanie zjedliśmy po kanapeczce z białym serkiem, <laughs> a teraz ja będę jadła na lunch to, a mąż wziął szejka i poszedł do pracy. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, powiem Wam, że no, no jedyne to, że będziemy próbować innych dań i Enania lubi <laughs> kurczaka z piekarnika, więc dlatego zaczynamy.
Zrobiłam, co prawda, bo dopiero co wczoraj pomroziłam um, kurczaki i rozmroziłam <laughs> od razu praktycznie. Um, paczkę w sumie jedną, za mało rozmroziłam tego kurczaka i to jeszcze tak niecałe rozmrożone, rozmrozi się w połowie w piekarniku. W każdym razie dwa wielkie udka i jedna noga, więc <laughs> nie wiem, czy nie będę zaraz dorabiać więcej mięsa, ale może zrobię też jajko sadzone do tego, żeby było mm, trochę więcej, bo jednak po takim jednym udeczku to <laughs> na cały dzień mojemu mężowi nie starczy. Ja Wam mówiłam, że on lubi wszystko jeść, ale po prostu się tym nie najada, więc na pewno będzie głodował, bo to nie tylko porcja, ale sama sytość dla niego po prostu będzie za mała. W każdym bądź razie na pewno będziecie chcieli śledzić tą podróż z nami. Miejmy nadzieję, że będzie dłuższa niż ostatnio, jak Wam powiedziałam, że będziemy coś robić w tym kierunku, bo mój mąż postanowił, że on idzie na... On mówi, jesteśmy oficjalnie na diecie. Ja mówię, ja nie powiedziałam, że jestem na żadnej diecie. Możemy zmienić żywność, ale nie, nie jest tak, że ja mam coś przeciwko dietom, czy że nie chcę iść na dietę, czy takiego. Tylko uważam, że yy, takie oficjalnie teraz jestem na diecie jest po prostu głupie. <laughs> Jest po prostu głupie. Yy, no, więc yy, zobaczymy, co będziemy jeść, jak będziemy jeść i jak to będzie wyglądało. Yy, czy będzie czym to się w ogóle <laughs> dzielić z Wami. No ale skoro wykluczymy indyjskie jedzenie, to jest dosyć spora zmiana u nas w domu. Do tego jeszcze będziemy jeść dużo migdałów. To też zawsze było kwestią tego, jak mój mąż <laughs> przechodził jakąkolwiek dietę, to yy, zawsze... Znaczy inaczej, to nie jest kwestia diety, ale właśnie w Indiach się wierzy, że takie zdrowa, zdrowe rozpoczęcie dnia zaczyna się właśnie od dwunastu migdałów obranych. No, a mamy też dużo um, orzechów i tak dalej z um, Polori, więc y, na pewno orzechy są dobre. No, powiem Wam naprawdę, <laughs> nie wiem, co będę gotować. Nie wiem, na razie muszę opróżnić moją lodówkę. No, mam te pomidorki koktajlowe i ogórek, więc planuję to pokroić i zrobić tak może z jogurtem naturalnym, bo tak na, albo na sucho, tak on, on woli na sucho, ja nie, więc zobaczymy, jak to zrobimy. Ziemniaki chyba już mają dość. Jeszcze jedno, totalnie odcinamy czaj, czyli indyjską herbatę, bo to na, bez cukru tego pić nie można, a e, no jednak cukier trzeba też trochę ograniczyć. E, będziemy pić herbatki normalnie albo angielskie, w sensie po, po polskiemu, tak, z banka, e, mój z mlekiem, więc po angielsku, albo kawkę. I wtedy jest mniej cukru, nawet jak posłodzisz tą łyżeczkę, czy nie całą, to zdecydowanie jest dużo mniej cukru niż w czaj. A czaj naprawdę, i próbowaliśmy pić czaj bez cukru, ale Lepiej w ogóle nie pić. <laughs> Dobra, w każdym bądź razie yy, ziemniaki są ugotowane, kurczak jest w piekarniku. Zabieram się za sos <laughs> z torebki od rodziców yy, i będę robić su- sałatkę, surówkę, surówkę, tak? <laughs> Yy, no. Mieliśmy takie pojemniki od sąsiada, bo jak mu dałam ciasto na święta w pojemniku, to mu się połamał pojemnik i nam odkupił. Dużo lepsze i tak dalej. No w każdym razie tu planuję spakować y, porcję dla męża, <laughs> bo nie wiem, kiedy on będzie to jadł. A po drugie muszę zwolnić garnek, żeby zrobić sos, bo ten jest przejarany i się, że tak powiem, moczy. No, w każdym bądź razie do roboty. <laughs> Takie coś tutaj stworzyłam. Robiłam, miałam właśnie zabrać się za swoje jedzenie, <laughs> wysłałam mu zdjęcie i mówi, jestem już w drodze do domu, chyba z głodu. <laughs> What are we baking?
It's Mother's Day.
Banana cake. Okay. Banana bread, yeah?
Yeah. Try you do too.
You want to try if it's good?
Yeah.
Okay. Dobra, dzieci śpią. <laughs> Ja będę sprzątać, słuchajcie. Półkę. I będę Was prosić o pomoc w inspiracji <laughs> posiłków. Jak coś może ciekawego. Mam tutaj, wiecie, różne puszeczki z cieciorką, jakąś zieloną soczewicą. Chyba to samo, co mam w suchych. Pomidorki. Jakiś tam, o, tutaj taki miks fasolki i różne inne takie rzeczy. Muszę sobie tutaj przeglądnąć, posprzątać i zużyć, <laughs> więc dajcie mi jakieś pomysły, kochane. Półka przetarta. Trochę tego się pozbierało. Znalazłam też sitko do mąki, jedno piwko, trochę whisky. <laughs> No, ale najważniejsze są te puszeczki do przyjrzenia, więc zaraz Wam pokażę, co ja tutaj mam i doradźcie mi, jak to zużyć. Dobra, najłatwiej zacząć od makaronów. Mam makaronik. Kiedyś kupiłam do e, mac and cheese amerykańskiego przepisu i e, od tamtego czasu kupuję często, bo mi się podoba ten mały makaronik i dzieciom bardzo smakuje właśnie, więc e, no, kupuję, jak mi się skończy, to uzupełniam. Z makaronami, no to wiadomo, penne. E, nie będę mieć problemu, bo do cokolwiek z sosem wymyślę, to te makarony zużyję. Jutro będę robić jakieś spaghetti. Tak myślę właśnie, dlaczego ja otworzyłam tą szafkę? Bo szukałam, czy mam jakiś sos do spaghetti, bo taki miałam plan, bo wydawało mi się, że mąż kupował ostatnio, ale widocznie nie. No, mój mąż nakupował tych takich Kiedyś mu bardzo zasmakowało i zaczął to kupować, ale nie wszystkie są takie same. Dobra, patrzę datę, bo wiecie, u mnie to <laughs> one są wszystkie do listopada, grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc w dacie. No, więc y, to są takie gotowce. Mój mąż nakupował, żeby nie kupować nic w sklepach, jak jest na, w pracy, ale zapomina to brać tak i tak, więc <laughs> no, mm, to też mój mąż lubi, ja nie lubię. Powiem wam, że ja się w życiu najadłam zupek chińskich, jak byłam na studiach. Dużo wtedy jadłam zupek chińskich i zupki chińskie są niezdrowe i bardzo się od tego tyję. Tyle wam mogę powiedzieć. No. Potem mam tą fajitę, bo kupiłam raz yy, chyba dwupak. Zrobiliśmy, tak kupiłam jako pomysł na obiad, ale ten, wyłączam piekarnik, bo robię sobie ym, chlebki ym, czosnkowe. Co ja chciałam powiedzieć, kupiłam raz, jak moi rodzice byli jako pomysł na obiad i kupiłam dwie paczki, bo wydawało mi się, że będzie ten. Zrobiliśmy jedną, a drugą zrobiłam, jak przyszła do mnie ta koleżanka i smakowało mi, więc to muszę kupić po prostu potrzebne składniki i zrobić. Gdzie to jest data ważna? To nie powinno być przeterminowane, bo to chyba ma dopiero z dwa miesiące, od kiedy kupiłam. Uuu, do marca. No to trzeba się tym zająć. No bo jednak jak dobre, to... <laughs> Dobra, to Arwi chciał tacos. Kupiłam, nigdy nie zrobiłam. Też nie jest... Też do marca. Dobra, czyli niedługo będzie fajita i taco. Tutaj do tego trzeba po prostu dokupić prawie wszystko. Nie wiem, co to jest w środku w sumie. Można trzeba mięso kupić. W sumie warzywa i mięso. No, więc jakieś sosy pewnie są i te taco. Dobra, to mamy dwa pomysły na obiad. Yy, od kiedy byłam na diecie w ciąży yy, z Enają, wtedy właśnie mi powiedziano, żeby jeść dużo tych ryb, to ja kupowałam te puszki. Ja lubię, ogólnie zawsze lubiłam sardynki, makrele, w pomidorach głównie lubię. No ale no nie kupowałam tego dużo w sumie. Jak byłam, w, od kiedy jestem w Anglii, to nie kupowałam właśnie aż do ciąży. I wtedy odkryłam, że w Tesco są takie fajne i tanie i yy, zaczęłam zrobić, robić, wiecie, dwa tosty z taką jedną puszeczką i w Polsce są większe te puszki, przynajmniej zawsze były, jak ja kupowałam w Polsce. No, to jest do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ale to jem, bo to kupiłam od razu sobie, nie wiem, bo one są yy, chyba po czterdzieści pięć p, tak mi się wydaje, zależy jakie, nie? Ale yy, chyba było dużo, nie, po czterdzieści p było chyba właśnie jak byłam w ciąży, a teraz no już trochę więcej, no ale nadal powiedzmy w miarę tanio. No i zdrowo, yy, <laughs> zdrowie niż wszystko inne, yy, bezcukrowe właśnie, bo byłam na diecie właśnie, wiecie, yy, diabetycznej, więc właśnie to mi doradzano. No i to kupuję regularnie yy, i w sumie muszę powiedzieć, że raz na dwa tygodnie jem.
Czasami jem tak, że jem parę dni pod rząd, dlatego wzięłam sobie różne rodzaje, <laughs> żebym miała wymianę. Dobra, przejdźmy do puszek niespodzianek, <laughs> w sensie takich z tyłu, co mleko skondensowane. To kupiłam, jak miałam fazę na robienie tych ladów. Yy, tego dużo kiedyś robiłam i czy kiedyś. Uhu! Styczeń tego roku, marzec tego roku i luty. No to mamy <laughs> ladu na końca stycznia, na walentynki i na, co jest w marcu. No, może jakieś ciasto zamiast ladu. Ym, no, więc mam y, karmelowe i dwa mleka skondensowane zwykłe. Chyba było jeszcze jedno, potem gdzieś wyciągałam. O, tak, to mamy dwa karmelowe. A to do kiedy? Do kwietnia. Dobra, no to takie deserki. <laughs> Mam dwa karmelowe, dwa zwykłe. Yy, Teraz tu już chyba nic. O nie. Ze słodkiego jeszcze mamy mleczka kokosowe, które lubię, lubiałam dodawać do sabji. Mm. Znaczy miałam taką fazę, że dodawałam dużo, potem już nie dodawałam dużo, zależy. Yy, miałam takie fazy na różne takie dodatki do sabji, na przykład na sos sojowy albo właśnie na mleko kokosowe. Yy, no. Zobaczmy, jakie są daty, słuchajcie. Nie wiem, co to jest. O, tu. Yy, dobra, październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak macie jakieś pomysły na jakieś yy, właśnie zastosowanie mleczka kokosowego, bo już do sabji nie będę dawać, nie mam ostatnio weny ani do dalu, nie, już, nie, już, nie, już nam to nie smakuje. Znaczy, może nie, nie smakuje, ale już tego tak nie czuję, żeby to dawać do sabji. Robiłam kiedyś zupę tajską, nie smakowała nam, ale ona była z przepisu z tego mm, elektrycznego cookera. Tam była lista przepisów i tam. Dobra, olej kokosowy to dopiero niedawno kupiony. <laughs> Yy, a to jeszcze z rybek mamy tuńczyka. Kupiłam tego tuńczyka, taki czteropak, właśnie chyba zanim kupiłam te ryby. I tu mam salomon, yy, czyli łososia, ale jakoś ten tuńczyk jest taki suchy. O, to jest do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, słuchajcie. Yy, taki suchy jest ten tuńczyk, że zrobiłam tą sałatkę ostatnio, co ten, yy, no to ten tuńczyk najgorszy w tym był. No ale mam go tutaj. Yy, więc jak macie jakieś inne, może jakieś sałatki właśnie z tuńczykiem, z takiej puszki, bo to jest po prostu kiepska puszka, <laughs> no, co mam powiedzieć. Yy, kukurydzy mam też trochę. Osobiście lubię te małe. To jest taka akurat porcja, żeby wrzucić do sałatki. No mój mąż jak kupił, kupił dużą. Yy, ta duża jest za duża, bo jak dam do jakiejś sałatki, to po prostu jest tylko ta kukurydza i to tam za dużo, nie?
Nas tyle nie jest, wiecie, przełożę was trochę, bo <laughs> za dużo mojej ręki widać, jak wkładam te puszki do półki. Dobra, to mamy trzy kukurydze. No myślę, że zrobię, kupię jutro marchewkę. Tylko marchewka mi brakuje, żeby zrobić warzywną sałatkę. Dobra, to jest pomysł na śniadanie mojego męża. W sensie on lubi tą angielską fasolkę <laughs> śniadaniową, tą gotowaną beans, tak? Baked beans. Ja tego nie przepadam. Chociaż ostatnio o tym wspominałam mojemu mężowi, jak byliśmy na jakimś tym angielskim śniadaniu, że jak przyjechałam do Anglii, to go w ogóle nie znosiłam. Nie mogłam tego zdzierżyć. Po prostu jak dotykało czegoś na talerzu, no to już to było B. A teraz, <laughs> no nie wiem, nie zajadam łyżką, ale już jak dotyka coś tam, no to mi się nawinie na ten widelec, to zjem, to już mi tak nie przeszkadza. <laughs> Przyzwyczaiłam się trochę do tej angielskiej kuchni. I chyba tylko jedna puszka tego jest. O nie, dwie. Dobra. Co tu jeszcze mamy? Groszek. Ja ogólnie groszków w sałatkach nie lubię. Ten groszek kupiłam do... No do tych indyjskiego dania, co robiłam ostatnio i... Dobra. Yy, kalaczana to jest, nie wiem, po polsku co to jest cieciorka? Nie, cieciorka to jest chickpeas. A to jest inne <laughs> coś zdrowego też. Bo te indyjskie rzeczy są zdrowe, bo to jest jednak dużo takich, wiecie, no takich zdrowych <laughs> rzeczy, no co mam powiedzieć. To są rzeczy, to są puszki, które mój mąż kupił. Yy, właśnie taka. No to jest wszystko takie pod sabji. Nakupował tego. Yy, tutaj jakiś gungopis. Yy, też jakieś takie cieciorkowe, <laughs> soczewicowe rzeczy. Takie podobne. Peas and beans. Więc jakie macie pomysły na takie właśnie wykorzystanie tego? Bo ja oprócz sabji to nie... Czy nadal będziemy robić sabji? To nie o to chodzi, że całkiem rezygnujemy z indyjskiej kuchni, bo będziemy robić, ale mniej. Chyba wrócę te na tą dolną półkę w sumie, bo przykrywa mi widok <laughs> na inne rzeczy. Na ten, na który już mam pomysły do, <laughs> do gotowania. No i te wszystkie jego lentils <laughs> damy tutaj. No i tutaj jest właśnie ten miks. Są pomidory w puszce, to zawsze się coś przyda. Aczkolwiek mamy teraz świeże pomidory. Tu mam jeszcze e, winegry. I mam majonez <laughs> light.
Dobra. I mamy owsiankę Enai ulubioną. No i koniec. Nic tutaj więcej nie mam. No, myślałam, że jakieś mega pomysły obiadowe z tego wyciągnę, ale jednak nie. W ogóle kusi mnie, przypomniało mi się ostatnio, kiedyś wam o tym też wspominałam, ale e, taki kiedyś film był Kelnerka i ona robiła miliony tart. I ja zawsze chciałam robić różne tarty. Chciałam wtedy, w tym okresie czasu, tam <laughs> nastoletnie chciałam robić te tarty, ale mnie brzydziło wygniatanie ciasta. No to. I ostatnio coraz częściej mi się to przypomina, że ja teraz już ciasto przecież normalnie wygniatam, <laughs> więc mogłabym zrobić jakieś fajne tarty. Więc muszę się tym zainteresować, znaleźć sobie jakiś przepis i zacząć się w tym realizować, bo miałam taką nawet specjalną blaszkę na tartę, no teraz jest to w Polsce, ale wiecie, o co chodzi. No, kur... korciło mnie takie, moja mama tego nie robiła. W sensie u mnie w domu się takich rzeczy nie jadło, nie było. Ym, mojej siostry teraz się robi, w sensie jej mąż ma tam dwa czy trzy takie przepisy właśnie na taką tartą. Yy, I, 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 i to jadłam chyba parę razy, nie wiem, za dużo nie jadłam, ale parę razy jadłam i smakowało. Takie coś innego, yy, ale wiesz, dużo rzeczy tam można pakować i to będzie może trochę taki dobry pomysł na jakąś... I to jest takiego, co mój mąż może wziąć do pracy i zjeść też na zimno. Więc no, no dobra. <laughs> Chyba za dużo z tego nie pomożecie mi tutaj <laughs> żadnych superaśnych przepisów, <laughs> bo nic tam ciekawego nie ma, ani oryginalnego. No, ale sobie przynajmniej posprzątałam na półeczce i zrobiłam miejsce na nowe rzeczy. Więc yy, no, jutro w planach kupuję mielone i sos i będę robić spaghetti. A nie, bo mamy te sosy takie kupili, mój mąż kupił sześciopak, to tam jest yy, w składziku. Yy, tylko że one nie są bolognese, one są tylko pomidoru, pomidor z chili i nam ostatnio to tak średnio smakowało, ale my nic tam nie dodawaliśmy oprócz mięsa. Myślę, że jak dodam mięso, kukurydzę, pieczarki i zaleję tym sosem, to będzie lepiej. Chyba tak zrobię. No bo mamy to bez sensu, żeby to tam ten... Też mojemu mężowi to nie smakowało totalnie. No ale wtedy był w innej fazie swojego życia, tydzień temu. A teraz <laughs> on się tylko będzie skupiał na tym, żeby nie być głodny. Bo ja mogę się założyć, że go skręcać będzie cały czas. Bo, bo smakowało mu dzisiaj um, kurczaczek, ziemniaczki, sałatka i wszystko. Do pracy wziął trzy te dal roti.
Sałatkę i jogurt. No i jak przyjdzie, to ma wypić tylko mleko i tyle, więc yy, no, będzie głodny, <laughs> no co mam powiedzieć, głodny będzie. O Boże, rozgadałam się przy tej szafce tutaj trzynaście yy, minut. Dobra, to już kończymy tego vloga yy, pogadankowego o zmianach w naszym diecie. <laughs> W sposobie żywienia, nie że żadna dieta, ja tego nie nazywam dietą, bo my nie mamy zamiar totalnie, wiecie, jakoś tam ograniczyć, ale rozszerzymy sobie trochę kuchnię europejską. <laughs> Czy niekoniecznie europejską, po prostu nie indyjską, więc to to całkiem coś nowego dla mnie. Ale jak mówiłam, ten rok się zaczął bardzo po polsku, więc <laughs> może i tak będzie szedł. Myślę, że będę robić tak jedną minimum zupę na tydzień. No ja już o niej wspominałam, już miałam robić, ale oprócz rosołu, rybnej i saszetki to nie robiłam. Ale ma być. Znaczy zależy, jak mój mąż wytrwa w tym postanowieniu, ale on jest taki, że jak się zaweźmie, to umie wytrwać. Do tej pory mówił mi, że jeszcze nie zaczął, jeszcze nie zaczął, jeszcze nie zaczął, ale teraz mówi, że teraz oficjalnie jest, więc to się, to, to się, że tak powiem, zatnie w sobie. Nie wiem, że nie zrobię jakiś sobie tam dniu wyjątku czy coś, ale przez większość czasu jednak mm, zatnie się w sobie. On tak jest, yy... <laughs> wiecie, jak już ruszy z kopyta, się zdecyduje, jak postanowi, to idzie. Dobra, kończę ten odcinek. Yy, dawajcie jakieś fajne pomysły na obiad, bo się przydadzą. Co, ale takie proste, wiecie, takie na, na niedużo roboty, bo ja to, co ja lubię w indyjskiej kuchni, to jest to, że naprawdę tam nie trzeba cały czas przy tym stać, nie? Pokroję, wrzucę i czekam i jest gotowe. No, myślę, że piekarnikowe pomysły będą fajne, bo są yy, takie, wiesz, właśnie, że wrzucisz i czekasz. Yy, tylko że potem rachunki za prąd <laughs> są wysokie. Dobra, żegnam się z Wami serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, pa!